Siema, w tym poradniku pokażę wam najlepszą metodę solo na napad na Cayo Perico razem z wyzwaniem elitarnym, które da nam jeszcze więcej kasy. Najlepsze w tej metodzie jest to, że jest ona bardzo prosta oraz skuteczna zarówno dla początkujących, jak i bardziej zaawansowanych graczy. Na początek przygotowania, jakie powinniście wykonać. Transport wybieramy Longfin. Daje on nam swobodę podróżowania. Będziemy mogli szybko dotrzeć do dowolnego miejsca na wyspie w celu zdobycia dodatkowych łupów. Punkt infiltracji wybieramy główny dok. Pamiętajcie też, żeby odkryć sobie wszystkie punkty infiltracji oraz wejścia do rezydencji poprzez wcześniejsze wykonanie zwiadu. Dlaczego główny dok? Ponieważ ten punkt spawnu jest najbliższy do lotniska, z którego będziemy brali dodatkowe łupy. Punkt wejścia do rezydencji wybieramy sobie tunel odpływowy, jego również trzeba sobie odkryć. Punkt ucieczki nie ma znaczenia, co tutaj ustawicie. Pora dnia to również kwestia preferencji. Jedyna różnica jest taka, że ochroniarze w nocy widzą nieco mniej, natomiast ja ustawiłem sobie dzień, także z tego względu, żebyście wy po prostu coś więcej widzieli. Pamiętajcie również, żeby w uzbrojeniu zaznaczyć sobie tłumiki. No i możemy zaczynać. Tak więc, tak jak już wcześniej wspomniałem, ruszając z głównego doku udajemy się longfinem na lotnisko. Parkujemy przy brzegu. Postarajcie się tak zaparkować, żeby łódka wam nie utknęła na mieliźnie, ani za daleko nie odpłynęła w głąb oceanu. Udajemy się do hangaru. Po drodze opcjonalnie zabijamy sobie ochroniarza jak najbardziej z lewej strony hangaru, tak żeby patrolujący co jakiś czas lotnisko Jeep nie zauważył go. I następnie wchodzimy do hangaru i zbieramy z dwóch schowków, jakie są w tym miejscu, najlepsze łupy, jakie będziecie tylko tam mieli. Polecam zbierać głównie mąkę oraz zioło. Jeżeli tych łupów jest za mało lub was nie satysfakcjonują, to możecie się udać również do skrytki znajdującej się naprzeciwko hangaru. Żeby uniknąć wykrycia w tym miejscu, musimy zabić gościa, który chodzi sobie pod górę piaszczystą drogą. Patrzcie uważnie na mapę, bo ważne, żeby zabić tego gościa za kamerą, tak żeby uniknąć wykrycia. Następnie wskakujemy sobie na dach tego budynku i zabijamy gościa, który sobie stoi na tym podwyższeniu. Przed samym zejściem z dachu niszczymy kamerę i w ten sposób mamy pewność, że nie zostaniemy wykryci podczas zbierania łupu. Opcjonalnie oczywiście zbieramy sobie łupy, jakie nam się tutaj mogą trafić. Jako iż u mnie tych łupów było dosyć mało we wszystkich schowkach, to musiałem również dopchać się forsą, która jest tutaj oczywiście najgorszym łupem. Na szczęście nie musiałem jej brać jakoś bardzo dużo. Gdy już zapełnimy torbę z dodatkowymi łupami, wracamy do naszego longfina. Ostrożnie nawracamy łódkę i płyniemy do tunelu odpływowego, dzięki któremu dostaniemy się do rezydencji. Gdy dotrzemy na miejsce, nurkujemy, przecinamy kraty i płyniemy do końca tunelu.
I teraz, co bardzo ważne, obieracie następującą trasę do biura El Rubio. Podbiegacie sobie konkretnie do tego miejsca, zatrzymujecie się przed schodami, czekacie, aż ochroniarz z czerwonym polem widzenia pójdzie sobie na bok. Gdy ten ochroniarz ustawi się oraz zatrzyma się w miejscu, zabijacie go, licząc, że wypadnie z niego klucz, dzięki któremu będziecie mogli szybciej zejść na dół, żeby zebrać sobie łup.
¿Felipe le dio las llaves? No. ¿Me las tenía que dar? Lo vi hace poco. Sí. Seguro se lo dio a ese
Bardzo ważną rzeczą jest tutaj, żeby zabić go w ten sposób, żeby poleciał w stronę ściany. Wtedy nie powinien zostać przez nikogo wykryty.
pendejo.
Jeżeli klucz wam nie wypadnie, no to biegniecie do następnego ochroniarza. Tego ochroniarza możecie sobie zabić na spokojnie, nie martwiąc się o żaden alarm. W moim przypadku tutaj wypadł klucz, w waszym przypadku nie musi tak się stać. Co by się nie wydarzyło, i tak idziemy na razie na górę. Jak widzicie, wchodząc po schodach, ochroniarz z góry zostaje striggerowany i zaczyna schodzić w dół. Czekacie sobie, aż on na spokojnie zatrzyma się i wtedy go zabijacie. Co ważne, z niego również może wypaść klucz. Biegniecie do biura El Rubio, żeby zebrać pieniądze z sejfu. Teraz, jeśli do tej pory zdobyliście klucz, możecie zejść na dół i wejść do skarbca od dołu, dzięki czemu będziecie mieli mniej hakowania. Jeżeli tego klucza nie macie i nie chcecie ryzykować potencjalnym alarmem, bo gdy zabijecie coraz to więcej ochroniarzy, to jest oczywiście zawsze większa szansa na błąd i wszczęcie tego alarmu. Tak więc zacznijcie po prostu sobie bezpiecznie hakowanie z poziomu biura El Rubio. Następnie zabieracie sobie główny łup i kierujecie się już do wyjścia. W międzyczasie wspomnę tylko, że w opisie pod tym filmem wrzucę wam link ze wszystkimi poradnikami do Cayo Perico, jakie do tej pory zrobiłem. Między innymi znajdziecie tam glitch na złoto solo, jeżeli ktoś chce zarobić nieco więcej kasy, niekoniecznie uczciwie, oraz jak zabić wszystkich ochroniarzy w rezydencji tak, żeby po zebraniu łupu głównego, gdy respią się nowi ochroniarze, nie zostać wykrytym. Zapraszam również na moje streamy, które odbywają się zarówno na YouTubie oraz na Twitchu. Przy wyjściu jedyna rzecz, na jaką musicie uważać, to to, żeby nie wejść w ich pole widzenia. W zupełności to wystarczy, nie trzeba ich zabijać. Wystarczy wyczekać tutaj na dobry moment, tak jak widzicie tutaj w moim przypadku. Gdy opuścimy już rezydencję, zabijamy pierwszego gościa, na jakiego tutaj natrafimy. On zawsze jest przy motorze. Zabieramy sobie ten motor i obieramy następującą trasę, żeby jak najszybciej opuścić wyspę i zakończyć napad. Dlatego też jak wam pokazywałem setup napadu, to mówiłem, to nie ma znaczenia, jaki punkt ucieczki wybierzecie.
Dalej kierujecie się tą samą trasą i z dużą prędkością wyskakujecie do wody. Pamiętajcie oczywiście o oddycharce. Kierujcie się w stronę takich trzech min, które razem mogą przypominać trójkąt. Tym samym napad zakończy się najszybciej. Dzięki tej metodzie ukończycie napad poniżej piętnastu minut, bez skuchy w hakowaniu, z pełną torbą łupów dodatkowych, bez wykrycia w rezydencji oraz bez zgonu, tym samym wykonując wyzwanie elitarne, za które otrzymacie dodatkowe pięćdziesiąt tysięcy dolarów na poziomie normalnym lub tak jak tutaj w moim przypadku jest to sto tysięcy dolarów na poziomie trudnym. W tym filmie to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że poradnik się przydał. Jeżeli macie jakieś pytania lub też propozycje co do następnych filmów, to śmiało piszcie je w komentarzach. Dzięki za obejrzenie tego filmu do końca i do zobaczenia w kolejnym. Siema!